Rozkręciło się nam towarzystwo. Zmiana zestawu też troszeczkę pomogła. Wcześniej miałem długi przypon. Teraz przyponik jest króciutki. I spławik z trochę większą antenką, żebyście też mogli coś tam pooglądać. Aczkolwiek nie wiem, czy stąd widać. No i garstka pinki na podnęcenie też zrobiła swoje. Mimo że tu bliżej mnie jest taki dołek, około 50-60 cm, to one wszystkie stoją pod drugą stroną. Tam jest cała masa patyków i one stoją tam sobie w tych patykach. Czyli stare powiedzenie, gdzie patyki, tam wyniki, sprawdza się tutaj jak najbardziej. Czas operacyjny 2 godziny. Jak obstawiacie, ile sztuk wyjedzie? Pusto. Fajne miejsce, tutaj wystarczy mieć 5-10 pinek i można 2 godziny siedzieć. Dopóki całkiem tego nie wyćlamią, będą brały na samą skórę. Jest garzyk. No i mimo krzaczorów warto tu mieć dłuższą wędkę, żeby od razu wstawiać zestaw tam, gdzie się chce. Wcześniej była 3,60 i było mi tak dosyć niewygodnie. Teraz 5-metróweczka robi robotę.
Czasami nawet nie widać, że bierze. Stoi ich tak na gęsto, że co piąty jest wyciągany za kapotę. Gdzieś za brzuch, za skrzela. Po prostu trafiają się przypadkiem. Jak nie ma żadnej reakcji, wystarczy potrząsnąć spławikiem. To je prowokuje. Wtedy kilka sekund i jedziemy. Znaczy, ogólnie mi jakby obiad uciekał ze stołu, to też bym go gonił w takim wypadku. A one tutaj są bardzo głodne. W tym roku prawie w ogóle nie było stynki, co jest aż dziwne, bo przeważnie co roku jest i stynki, i okonia na gęsto. W tym roku poszedł sam okoń. Dobra, dołożymy im coś ruchliwszego, bo tu już widzę same skóry. Generalnie bardzo fajne miejsce, żeby się wyłowić. Jak się długo jeździ na ryby i nic nie trafia, wpada sobie człowiek tutaj. Humor mu się zaraz poprawia. Morale się podnoszą. Niestety miejscóweczka działa tylko do końca marca. Końcówka marca to już są takie bardzo słabe, pojedyncze sztuki. No i wtedy już trzeba nad nimi tutaj troszeczkę popracować. W połowie kwietnia nie ma już nic. Czaple, wydry, wszelkie inne tałatajstwo ogarnia ten kanał. No i trzeba czekać cały rok, aż znowu coś przyjdzie ze stawów hodowlanych. Co złowią miejscowi, to wyłowią. Miejscowi siaty tu ciągają. A co zostanie dla wędkarza, to zostanie. Jazgarzyk.
Z racji tego, że zestaw króciutki, to się często gęsto plącze. No ale niestety taka charakterystyka łowiska. Wcześniej jeszcze był tu trochę większy poziom. Dzisiaj mamy 40 cm wody i pewnie z metr mułu na dnie. Więc jest tak, jak jest. Zauważyłem ciekawą rzecz, że jak spławik od razu odjeżdża w bok albo w dno, to na 95% jest okoń. A jak spławik najpierw sobie podskakuje 2-3 razy, a potem gdzieś tam zaczyna uciekać, to na 95% jest jazgarz. Nie wiem, czy te jazgarze nie stoją chyba bliżej dna. Tak coś mi się wydaje, że przy zwiększonym gruncie jest więcej jazgarzy. I SMS od córeczki. Tato, weź coś dobrego. Tata coś dobre już ma. Było z tatą jechać na ryby, to już byś jadła. A teraz poczekasz na tatę, bo biorą.
O. Normalnie 13 cm okonia. Kawał kluchy. Nie będę was dalej zanudzał. Trzymajta się, łapta, łapta, nie siedźta w domu.